Falling to pieces in my room. Are you coming?
Jesteśmy w tej chwili w restauracji, która jest popularna z seafood. Jest ogólnie tutaj bardzo znany ramen, ale myśmy nie mogli go wziąć, dlatego że jest Eliasz, a ramen niestety jest bardzo spicy, czyli pikantny.
Are you coming over? That's cool. I could use a little something to do. Go outside, take a little ride if you want to.
Pamiętacie ostatnio, jak byliśmy właśnie na wycieczce w tej wiosce kulturalnej? To tak naprawdę jesteśmy troszkę dalej. A, I tak jak tutaj, tak jak tutaj jest właśnie ten koniec wioski kulturalnej, to teraz jesteśmy właśnie na lighthouse, czyli latarni morskiej i idziemy się rozejrzeć. Później jedziemy w kolejne miejsce, czyli nasze miejsce docelowe, ale to już niedługo.
That's cool. I did what I supposed to. There's nothing left for me to do. So now I'm poking out my head through open windows. 'Cause that's what I feel like doing tonight. Waking up my brain, maybe you can do the same.
Jak sobie znalazł idealne miejsce do wygrzewania się.
Want me to say something, I come up with
Z bliska okolicznych latarni w e, okolicy. I teraz e, sobie siedzimy na ławeczce, e, ponieważ tutaj po schodkach można sobie na spokojnie wejść i właśnie popatrzeć na taki widok, jaki mam za sobą. Super wygląda, co nie? Wiedziałam, ale jesteśmy na Yeouido i a, nie wiem, czy wiecie, ale Yeouido jako jedyna wyspa na Busan jest e, dzielnicą, więc cała wyspa jest objęta e, prawami dzielnicy w Busan. Się przejść dookoła e, latarni i jak widzicie, jest e, lekkie zanieczyszczenie powietrza, dlatego wszystko jest, jakby to powiedzieć, za mgłą. Ogólnie jest restauracja, gdzie siedzimy właśnie nad brzegiem, na niebieskich krzesełkach. Świeże owoce morza z takim widokiem. I w tym samym miejscu, gdzie można zjeść świeże owoce morza, jest także Muzeum Haenyeo. A Haenyeo to są kobiety morza, które łowią e, owoce morza bez użycia butli.
We can talk until we figure out a topic. Been so long in my Caught up in my feelings. I've been waiting for something
Patrzcie, jak czyste morze jest. Oprócz tych śmieci, to tutaj po prostu jest prawie lazurowe morze. Także zatrzymuje się Bustar, więc jeżeli będziecie chcieli kiedykolwiek skorzystać, to możecie tutaj przyjechać właśnie takim autobusem. Żegnamy z tym miejscem i jedziemy w kolejne.
Woke up and I'm broke inside again. Said that I was gonna leave, but I'm here again. I'm stuck now, and I don't wanna lie. Feels like every chance you get to let me down, you always
Zapraszam Was dzisiaj na Dadaepo, czyli na plażę. Fajne widoki, jak widzicie. Jest to jedna z ładniejszych e, plaż, myślę, w Busan. Szeroka, e, piękne widoki. Tutaj właśnie jesteśmy na tej części takiej skalnej. Jest tutaj właśnie deptak, który ładnie otacza górę. Można się przejść właśnie na tą stronę bardziej kamienistą. Sporo ludzi dzisiaj, więc jest tłoczno. Mieliśmy się wybrać gdzieś indziej, ale nam się plan zepsuł. W połowie musieliśmy zawrócić. Eliasz spał w samochodzie, więc wybraliśmy się do Dadaepo. W tym momencie będziemy się bawić, a na plaży jest tutaj fajny właśnie deptak, gdzie można sobie pochodzić i poobserwować morze z wysokości. A do tego miejsca, do którego chcieliśmy się wybrać, na pewno jeszcze Was zabiorę.
Back to the place I've always wanted, far away. I don't wanna waste my time again. I don't wanna break my heart again.
Dadaepo możecie przyjechać e, metrem numer jeden, wysiąść tak naprawdę na ostatniej stacji i na pewno warto zabrać sobie jakiś kocyk razem z czymś do przekąszenia, bo na pewno jest to fajnie, żeby posiedzieć i popatrzeć na uroki tutejszej okolicy. A my właśnie poszliśmy bardziej w lewo, jest spokojniej, fajna zatoczka, gdzie można usiąść i pocieszyć się odrobiną spokoju. Główna plaża jest naprawdę zawalona już nawet teraz i dużą ilością ludzi, więc e, miejsce jest uczęszczane.
Słońce fajnie grzeje, co prawda jest lekkie zanieczyszczenie powietrza, więc uważajcie też na to, sprawdzajcie pogodę, czy na pewno nie e, będziecie musieli zakładać maseczek. Kształcił się piasek z e, powodu e, fal, więc ślicznie to wygląda. Mój mąż na to zwrócił uwagę. I ogólnie jest dużo takich małych kropeczek, prawdopodobnie stworzonych przez małe robaczki, które tutaj sobie tak bardzo szybko podążają. <laughs> Eliasz zachwycony z, z nich jest, bo tak naprawdę pierwszy raz ma do czynienia z takimi małymi robaczkami. Stara się właśnie ich nie nadepnąć. Jest to trudne zadanie, bo ich jest tu całkiem sporo. Na szczęście są bardzo szybkie, więc uciekają od nas. O, i właśnie jesteśmy w takim miejscu, że nie wiem, jak my przejdziemy. Prawdopodobnie chyba będziemy musieli ściągnąć buty. Tak mi się wydaje. O, I will take. Jump. Now. Please fall down, okay? Oh, I don't know. <laughs> Nie stóp zaliczone, niestety no, nie obyło się bez kontrowersji. Wyszliśmy na miejsce, na które nie powinniśmy w ogóle wchodzić. Nie zauważyliśmy po prostu takich e, boi e, włożonych w piasek, więc uważajcie, jakbyście kiedykolwiek e, chodzili tutaj po plażach, które są właśnie e, zamknięte od użytkowania, więc uważajcie. Station i tak naprawdę na lewo, prawo macie e, wejście na plażę Noraebang i tak naprawdę ktoś tak mocno zajeżdża tutaj, że u, jestem pod wrażeniem. Nie, nie ma dobrego głosu. To, to nie znaczy, że wszyscy Koreańczycy mają dobry głos, bo tutaj uu, jest, jest moc. Wybraliśmy się do Taejongdae. Taejongdae to klifowe wybrzeże, które swoją nazwę otrzymał od króla Taejongmyeol, który panował w królestwie Silla. Król upodobał sobie to miejsce przez piękne widoki i e, tereny do polowań. Drugi raz, kiedy jesteśmy właśnie Na takiej wycieczce, a to <laughs> dlatego, że wczoraj mieliśmy taką małą, niemiłą sytuację i e, wróciliśmy tak naprawdę nie do domu, ale pojechaliśmy w inne miejsce, e, bo pojechaliśmy na Dadaepo. Wczoraj także mieliśmy okazję pojechać Dannobi Train, czyli pociągiem, który jeździ e, odwrotnie do wskazówek zegara. Dzisiaj jednak stwierdziliśmy, że pójdziemy na spacer. Mamy nadzieję, że Eliasz przyśnie. Przepraszam Was bardzo za ten głos, ale dzisiaj jest strasznie mglista pogoda, dlatego ma co minutę statki mają w obowiązku poinformować, że stają w tym miejscu, aby inne uważały. Małych informacji, jeżeli chodzi o Dannobi Train, kursuje od wtorku do niedzieli, poniedziałki są wolne. Płacimy za bilety dorośli dwa tysiące w jedną stronę, cztery tysiące w dwie strony. Jeżeli chodzi o dzieci, to jest półtora tysiąca. Co do godzin kursowania, wiosna, lato dziewiąta dwadzieścia do dwudziestej, jesień, zima to dziewiąta dwadzieścia do dziewiętnastej. Wycieczka takim pociągiem także jest możliwa nocą i jest to udostępnione od osiemnastej do dwudziestej drugiej. Zaczyna się sezon, kiedy magnolie zaczynają rosnąć, więc tutaj przy tej ścieżce jest sporo drzew z magnoliami. A i taka dobra rada, przygotujcie się na wiele, sporo chodzenia, więc załóżcie wygodne buty. Tutaj powiewa wstążka. Wstążki na trasach w Korei oznaczają trasy e, piesze do zwiedzania. Są to o, najczęściej ścieżki bardzo malowniczo ułożone.
On your mask, turn on your air, and splash into the silent world. Swim without
Taejongdae to unikalne, skalne e, wybrzeże, które łączy w sobie e, ciemną zieleń lasów oraz obtoczone jest ciemnogranatowym morzem. Jest jednym z głównych celów podróży do Busan.
to the top, break into the day.
Darmowe toalety.
Slowly your mind is drawn away.
A Taejongdae także kursuje jeden z takich właśnie statków, gdzie możecie popływać z koreańską muzyką. Z tego co słyszę, chyba mają dobrą imprezę.
Show you the life beneath the sea. Let me show you the wonder
Of the water. Let me show you a better way to be free. Cruise along.
Pierwszy przystanek to obserwatorium położone na pięknej, wysuniętej części wyspy, gdzie można podziwiać dwie wyspy, e, Okjudo oraz Tsushimę. Dzisiaj przez ten mglisty poranek e, zapowiadany jest później deszcz. Nie będziemy możliwości zobaczenia tych wysp, ale i tak myślę, że jest fajnie. Na szczęście nie jest aż tak ciepło, więc pod górkę naprawdę przyjemnie się idzie i można sporo świeżego powietrza złapać tutaj. Oczywiście na Danubi Train trzeba zawsze chwilę poczekać, ale dzięki temu, że dzisiaj dużo ludzi nie ma, bo pogoda jest taka, a nie inna, jest to tak naprawdę chwila, więc skorzystajcie, nawet jeżeli będzie brzydka pogoda. Chcielibyście dopomóc trochę szczęściu, możecie tutaj wrzucić pieniążki. Możecie oczywiście zrobić sobie zdjęcie z creepy <laughs> napisem. Nie przygotowaliście sobie do jedzenia, spokojnie, tu są e, restauracje z koreańskim jedzeniem, więc na spokojnie na pewno coś możecie wybrać. My właśnie tak mamy zamiar zrobić. Tutaj jest pąsik, czyli takie przekąski, które możecie kupić, a obok jest sklep.
Munching on the reef, your head is filled with sound beyond belief. Let me show you the beauty of the ocean. Let me show you the life beneath the sea. Let me show you the wonder of the water.
O,
Let me show you a better way to be free. Colors
pogoda dopisuje, to możecie ją zjeść tutaj na zewnątrz.
more than you can see. Seals and turtles, sharks and man, happy as can be. Pass along the coral and rock, back along the years. All your troubles disappear.
Restauracja znajduje się na pierwszym piętrze, potem macie drugie piętro obserwatorium, a na trzecim jest kawiarnia, gdzie możecie się napić Chcielibyście ruszyć ze stacji obserwatorium, musicie podejść troszeczkę dalej i będzie stacja, do której wsiadamy. Bo blisko tutaj obserwatorium jest stacja, w której wysiadamy. W tej chwili jesteśmy w tym miejscu i musimy schodzić po schodach i tak naprawdę do drugiego miejsca to mamy e, lighthouse i schodzimy do biura latarni, a potem na samą latarnię, która jest w tym miejscu. Godziny otwarcia. Co nieco o tej latarni w tym momencie, bo obawiam się, że bliżej morza będzie strasznie wiało i nic nie będziecie słyszeć. A latarnia e, tak naprawdę działa już od tysiąc dziewięćset szóstego roku i od tamtej pory tak naprawdę <laughs> światło w tej latarni nie zgasło. Bez przerwy przez cały czas świeci. Latarnia w dwa tysiące czternastym została całkowicie wyremontowana razem z biurem, e, latarni, więc wszystko wygląda świeżutko i jest ładnie zadbane. Za mną znajduje się brama, która oznacza wejście na teren latarni. Kamienie Sinseon mają swoją smutną historię. Mówią o historii rybaku, który wypłynął w morze, a, e, jego żona, <laughs> a jego żona czekała na brzegu właśnie na tych kamieniach na powrót swojego męża. Niestety nie doczekała się powrotu swojego męża i zamieniła się właśnie w ten kamień.
Rozwiały przez wiatr, a pamiętajcie, że jak przyjedziecie tutaj, to zajrzyjcie do środka latarni. Jest tutaj mini muzeum, mini wystawa poświęcona właśnie yy, latarni. I na pewno my idziemy do góry, aby zobaczyć yy, główne obserwatorium. Na dole, a teraz jesteśmy tak wysoko. W ogóle ludzi chyba my tylko tak zwariowaliśmy, żeby iść tak wysoko na latarnię, <laughs> więc jest pusto. Uff, ale się trochę zmęczyliśmy i jest strasznie wilgotno tutaj, więc mój ma- makijaż pewnie <laughs> ścieka. Ale będziemy już uciekać chyba na dół. Nie wiadomo, czy tata do nas dojdzie, czy nie. 동백섬, 대미도, 동자섬, 동제섬. To nie tylko w autobusach w Korei, jak workiem ziemniaków jeżdżą. I nie przegapcie galerii, którą myśmy prawie przegapili. Idziemy. Ostatnim naszym przystankiem jest świątynia Taejongdae, do której właśnie zmierzamy, a potem tylko będziemy iść w dół, czyli już najwygodniejsza część naszego zwiedzania. Właśnie tutaj jest pokazany ostatni przystaneczek i wtedy będziemy mogli chwilę odpocząć. Jeszcze przed samą świątynią jest tu miejsce poświęcone żołnierzom poległym w wojnie koreańskiej. A tutaj wymienione wszystkie nazwiska poległych. Od góry na dół. W Taejongdae jest możliwość zaparkowania samochodu, ale także można dojechać komunikacją miejską. Jedziemy metrem numer jeden, wysiadamy na stacji Busan Station, kierujemy się do wyjścia numer siedem i wtedy przesiadamy się do autobusu numer sześćdziesiąt sześć, osiemdziesiąt osiem lub sto jeden i wysiadamy na stacji Taejong. Możliwość jechania także metrem numer jeden, ale wysiąść na stacji Nampo i tam e, Kierujemy się do wyjścia numer sześć i jedziemy autobusem osiem, trzydzieści i osiemdziesiąt sześć. I także wysiadamy na stacji Taejong. Przygodę na Taejongdae mamy e, trzy warunki pogodowe, czyli mgła, słońce, a teraz właśnie zaczyna się burza, więc będziemy szybko uciekać. Nawet <laughs> ludzie musieli zawrócić, bo no, zapowiada się naprawdę ostra wichura. Więc my też uciekamy. Miło Was było widzieć w tym vlogu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, polubienia i do usłyszenia już niedługo. Bye! Zabierzcie na pewno sobie jakiś przemiły ko przemiły koc. Taejongdae to już jest drugi dzień, gdzie jesteśmy tutaj, a to dlatego, że mieliśmy małą I cannot with this sound. Kończymy naszą przygodę na Taejongdae. Mieliśmy trzy pory roku dzisiaj. Znaczy nie trzy pory roku, ale trzy y, doznania at no,